Moi drodzy, właśnie będę kurwa pił kolagen, tak jak to robię codziennie. I, i, i tu patrzę. Profil aminokwasów. Glicyna, kwas glutaminowy, prolina, hydroksyprolina. Kurwa, coraz... <laughs> Kurwa, starzeje się, moi drodzy, wiecie? Aleginina, alanina, ledwo widzę. Kwas asparaginowy, lizyna, seryna, leucyna, walina, fenyloanina, fenyloalanina, treonina, izoleucyna, hydroksylima, hydroksylizma, histydyma. Kurwa, jak mnie oczy bolą, przepraszam. Metionina, teryz... Rozlewa mi się, kurwa, napisy mi się rozlewają. Oj, okulista, kurwa, niestety, czterdzieści pięć lat. Tyrozyna, cysteina. Dziękuję bardzo za uwagę. No słabo mi to poszło, ale u mnie jest tylko jedna wersja. Zapraszam.